Cześć, cześć, witam was w kolejnym materiale na kanale Poststrapo. Ja jestem Scott Lang. Tak, jestem Scott Lang. Czemu? Też dowiecie się za jakiś czas, ale ci, co mnie znają, bardzo dobrze wiedzą. Ewentualnie jak chcecie mówić, to no nie. Daj to, Liquid, to, nieważne, ale jest Scott Lang. I cosplay Ant-Mana. Dlatego. Ewentualnie Hawkeye. No to tylko ewentualnie, no. Nie żeby coś. Dobra. Ciśniemy z kolejnym odcinkiem. Tu. O nie! Nienawidzę, jak mi to wyskakuje. Dobra, gdzie mam iść? Gdzie ja mam... Kurde, nie chcę zapalniczki. Gdzie mam iść? Tam. A dokładnie mam iść tam. Tylko, tylko tędy, nie? Strasznie nie lubię tych yy, roślin tutaj. One biją bardzo mocno. One są bardzo podobne do tych z Half-Life'a. Ej, ja teraz się zastanawiam, czy to były moje kroki? Tu kurwa ktoś jest. Czy co? Trzeba wypić piwko na odwagę. Tutaj jest totalnie przejebanko. W ogóle trochę nadużywam słowa przejebanko, nie? O, o.
Я снова был наедине с ужасом. И мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза. В прямом смысле этого слова.
Dosłownie w oczy. O kurwa. Ja mam z tym czymś walczyć, tak? To jest... To jest kurwa koks. Ja mam z nim walczyć. Wy mi każecie z nim walczyć. Wy mi każecie z nim walczyć. What the fuck? Aaaa! On mnie goni! Kurde, przestań mnie bić! Aaaa! <laughs> Czemu krzyczysz jak kobieta? Nie, to nieprawda. Chuja tam wiesz o krzyczeniu.
Już zabiłem go? Ja pierdolę. Załóżmy nowy filtr, bo przejebany mamy, przejebanko. Gdzie mówić przejebanko? O kurwa! Dobra, trochę się wystrachałem, ale okej. Na odwagę, nie, na odwagę, chlupnijmy na odwagę. Ej, w ogóle jak chcecie jakiś odcinek taki, ale nie na przykład nie z metro, tylko z czegoś innego. Kupimy sobie na przykład wódeczkę. Albo live'a. O, <laughs> live też by był spoko. Jakbyśmy kiedyś ogarnęli live'a, by było spoko, ale kupiliśmy byśmy, kupilibyśmy sobie wódeczkę. I na przykład zagralibyśmy w horror. Na przykład co strach, co wystrachonko, wystraszonko, byśmy brali jednego kielosz, kielonka i byśmy grali. Ja wiem, że po tam paru kielonkach już bym był tak kurwa ten i ten gameplay wyglądałby jak z dupy, totalnie, znaczy nie z dupy, ale wyglądałby jak no słabo. Ale na przykład w jakąś grę byśmy mogli zagrać taką horror, horror, w której się ginie, ale znaczy w każdym horrorze się ginie, ale takim, takim multiplayerowym na przykład są takie, takie ten i byśmy na przykład co, co zgonka mogli sobie na przykład brać drina jednego łyka albo coś. Ale byśmy sobie pili wódeczkę wtedy, nie piwko. To co wy na to, żebyśmy zrobili takie coś kiedyś? Albo właśnie live'a, na którym kurde się tak zezgonuje, że, że, że to będzie straszne. Ja myślę, że, że, że to jest dosyć kontrowersyjny yy, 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 no rzeczeł. Kurwa, ja nic nie znalazłem, a już każecie mi filtr założyć. Dobra. Gdzie mam iść? Tam. Co? Czemu tam? A, tu, dobra. Oczywiście w tej grze nie otwieramy drzwi, tylko w nich strzelamy. Nie no, też, też strzelamy, też, też otwieramy. Tam jest duży potwór. Skąd on kurwa się wziął? Jak on tu przeszedł? Potwory nie potrafią otwierać drzwi!
Ładuj szybko! Ała! Co za...
Я снова был наедине с ужасом.
No nie, to, to będzie totalnie już chujowe, nie?
И мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза.
I, i będę musiał jeszcze rozjebać tamtego, pierwszego.
В прямом.
Ten pierwszy był dosyć, no właśnie. Ten pierwszy był trudny. No nie, jeszcze uciekł. Cholera. Chodź tu. Eee, czekajcie, bo nie mam... <clears throat> A nie, mam jeszcze jeden. Dobra, w ten sposób jak go zabijemy, to będzie chyba okej. Okay. Co jest najfajniejsze, gościu nam otworzył drzwi. Już nie musimy drzwi otwierać, bo... A! Cholera, nie wiem gdzie on jest. Słyszę go. O kurde. Brakuje nam tlenu. A! Wypierdalaj, kurwo zła! Odczep się! Kurwa, gdzie on jest? Apteczka, szybko. Zginął? Uuu, zginął. Jak ja ich nie lubię. Jak ja ich nie lubię. Jak ja z nimi nie lubię walczyć. O, tam jest kolejny. Co tu się stało? Czemu drzwi się zamknęły? Czemu on mnie, on, on mnie tu zamknął? I on tu przyjdzie. On tu na pewno przyjdzie. Wiedziałem. Nie, on tu wlazł, on tu wlazł, a ja tędy nie wyjdę. Giń. O. Trochę nam to uratowało situation. A! Uciekamy! O nie, ja zginę, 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 kurwa, przeładuj to, jebany chuju!
Dobra, przynajmniej zaczynamy tu. Ja pierdolę. Ale one myślą, te potwory, czajcie to? Czy on myśli? Jeszcze! Ile w ciebie pierdolnąć trzeba amunicji, żebyś kurwa zdechł? O nie! Akurat w niego wskoczyłem! No giń! Gołodupiec jebany! Zapominam w ogóle, że robię screeny. Ja pierdolę, ale to było kurwa naprawdę straszne. Jeszcze jeden! Jeszcze raz! Napijmy się! Spierdalaj grubasie, co to Glory Hole? Jebane Glory Hole. Cię zabiję. Tylko, tylko tu przyjdziesz. Stefan. Nie mam nic do imienia Stefan. <laughs> Tak jakoś mi przyszło do głowy i, i go nazwałem Stefan, no. Stefaniro. A? A? Jak będziesz tu szedł, to spadniesz w dziurę. Yy, nie. To nie tak działa. Gdzie on jest? Słyszę go! Słyszę, słyszę, słyszę go! Kurwa! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurwa, gdzie on jest? Idzie! Idzie! A! Na dół! O nie, utknąłem, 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 nie będzie iść! Aaaa! Chuj! Przeładuj szybko shotguna. Szybko, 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 Artem. Szybko shotgunik, szybko, szybko i apteczka. Uuu, żyję. Przeżyłem. Przeżyj to. Tam. Wiem, że on gdzieś tu jest. Słyszę go, słyszę go. On jest na dole pewnie. Czekajcie, a mam jeszcze jakieś granaty? Mam, mam flesza. Możemy rzucić, rzucić w jego flesza.
Flesza! Przykleił mu się do łba! Jest! Dostał fleszem w ryj. A nie, to był po prostu przyklejający się granat. Ale on przeżył. Aaaa! Wyskoczył z dziury! Jest, zabiłem go, ja pierdolę. Ale ja pierdolonko. Ale ja pierdolonko. Czajcie? To, to brzmi, jakby była to kogoś aleja. Takiego rosyjskiego gościa, który się nazywa Pierdolonko. Aleja Pierdolonko. Ale my tu fajne teksty wymyślamy w ogóle, nie? To jest kreatywność na poziomie yy, dziesięciolatka, nie? Żeby nie było. Dobra, mam nadzieję, że tutaj już potworków nie ma, więc mogę, mogę sobie stąd iść. Mam nadzieję. To jak tędy... Tak, jak tędy pójdę, to kurwa na pewno nic. Cholera jasna. Dobra, gdzie ja mam iść do jasnej cholery ciasnej? Gdzie ja mam iść? Powiedz mi, że to, tu będzie jeszcze jeden potwórek, to, to się wkurwie. Dobra, schody. Idziemy po schodach. Tak mi pokazuje radar. Teraz tam. Nie, tu jest jeszcze jeden. Chyba tędy. Chyba tu, co? O. Niby takie pęknięte, ale przejść nie mogę. A, chyba że tak. Chyba że, że w ten sposób. Spróbujmy. A! Pierdalamy! Udało się? Chuja tam. I mamy iść tędy po prostu, w dół. E, no, gra każe mi iść tam. Aha. O nie, kurwa, dwa! Ja pierdolę, ale przejebanko.
Ginął, czy on kurwa żyje? On żyje. On to przeżył. A ja muszę stąd spierdalać jak najszybciej. BUM! O oh. On się zdenerwował! Ja mam tu przejebanko totalne! A! Uciekam! Uciekam! Czemu ja jestem tu sam? O kurwa! No nie, wypierdalaj! Zrób wypierdalanko! Wypierdalanko! On ma bombę na ryju! Kurwa, przeżył! Wypierdalaj! Kurwa, wypierdalaj! No wypierdalaj! Zostaw mnie w spokoju! Leczonko szybkie. Jest! Zdech, kurwa, zdech, ale jeszcze jeden został. Ja pierdolę, ale... Jeszcze filtr mi się kończy od tego kurwa wszystkiego. Ja pierdolę, ale mam kurwa przejebanko. Ja mam takiego stracha tutaj, naprawdę. Dobra, bo gra mi i każe iść znowu do góry, bo ja znowu walczyłem z gościem i znowu zszedłem gdzieś. Aaa! Masz granata na ryj! Ja wiem, zaraz on przyleci kurwa którąś inną dziurą. Ja pierdolę, ale przejebany, kurwa, ja walczę z takimi kurwa jebanymi rosomakami. Nie żeby rosomaki były złe, ale... Dobra, to jest cutscenka, to jest cutscenka, to jest tylko cutscenka. Jest. Ten jeden akurat po prostu musiał taki być. O, o. Nie wiem, co jest bardziej przejebane, czy mamy latającego demona, czy tego wielkiego...
On mi pomógł! A ja chciałem go zabić. O, o. O nie, winda spadła! Kur... O, dobra, zgniotło go. To, to jest całkiem spoko, ja, ja, ja ten, ale, ale powiem wam, że emocje podczas tej rozgrywki. Jeszcze on! Łap granata! On zaraz wybuchnie. Przeładuj. Potrzebuję trochę ładowania żytka. No nie, bo jak mnie uderzysz, to padnę! Kurwa! To jest kurwa trudne. Granat w ryj. Granat w ryj, kurwa! Myślę, że padł, on nie padł. A, tu jest! Apteczka! Ała, apteczka, kurwa, nie zadziałała! Giszma to! Ja się kurwa muszę napić. Ja nie chcę w to grać już. Ja, ja nie chcę w to już grać. Nie zmuszajcie mnie do tego. To jest tylko metro, nie? To jest tylko metro. A co będzie, jak będziemy grać w horror? O, horror będzie kurwa zajebisty. Chuj, że Outlasta jeden mam na kompie, a Outlasta dwa mam na, P na PlayStation, nie?
Подземное хранилище было жутковатым местом. Я не знал нигде искать, ни даже как выглядело то, что я пытался найти.
To nie znaczy, że nie będziemy w to w ogóle grać.
Но неведомый ангел-хранитель помог мне.
Dobra, a, <laughs> ale już sobie zakończymy odcinek, bo akurat minęło dwadzieścia minut ponad. Także dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie. Uff, ja muszę chwilę odsapnąć, ja muszę chwilę odsapnąć, zanim nagram kolejny odcinek, także trzymajcie się, bajo, bajo, bajo. Coś tam.